Cześć, w tym wideo zaprezentuję Ci możliwości programu do montażu i edycji wideo Filmora A I. W najnowszej właśnie wersji Filmora mamy kilkanaście nowych funkcji opartych właśnie o sztuczną inteligencję, dzięki czemu edycja i montaż Twoich wideo, zarówno tych poziomych, jak i tych pionowych, jest piekielnie szybka i skuteczna. Ja na temat Filmory nagrałem już materiał na moim YouTubie z podstaw właśnie edycji dzięki temu programowi. Filmora jest bardzo prosta i bardzo intuicyjna w swojej obsłudze. Link do Filmory oczywiście znajdziesz w opisie tego filmu. Możesz zupełnie za darmo przetestować sobie ten program. I tutaj właśnie będąc na stronie głównej programu Filmora mamy tutaj właśnie zakładkę Features, gdzie możemy właśnie przyjrzeć się tym wszystkim nowym funkcjom opartych o A I. I mamy tutaj między innymi tłumaczenie Twoich materiałów wideo na inne języki. Filmora, Filmora przetłumaczy Twoje materiały na inny język i jeszcze dostosuje ruchy warg Twoich właśnie do obcego języka. Zobacz, jak to wyszło w praktyce na przykładzie mojego filmu.
Hey, uh, if you're a freelancer, you want to grow your
Więc zobacz, możesz tak naprawdę nagrywać materiałów wideo na wszystkie e, kraje świata. Możesz produkować content w języku polskim i wrzucać e, na przykład właśnie w języku angielskim. Kolejną taką mega opcją jest tworzenie krótkich, pionowych materiałów wideo z Twoich długich filmów, czyli funkcja Smart Short Clips. W programie Filmora to wszystko jest spolszczone, nazywa się to inteligentne, krótkie filmy i wystarczy wgrać nasz długi materiał, który zamierzamy opublikować na przykład na YouTubie, który ma dziesięć piętnaście minut, wybrać język i długość materiału, jaką chcemy uzyskać, na przykład pół minuty do sześćdziesięciu sekund, wybrać szablon napisów, klikamy generuj i Filmora wytnie nam z takiego dziesięcio-piętnastominutowego filmu kilka rolek.
Kolejna rzecz to po prostu widzę, że jeśli ktoś ma, tak jak mówiłem na początku tego filmu, ktoś ma pierdolnik w swoim życiu prywatnym, na przykład problem ze sobą, to to się przekłada na biznes.
I to mamy właśnie przykład takiego filmu. Jak widzisz, mamy napisy w języku polskim, dynamiczne, A I. Filmora znalazła kontekst danej mojej, że tak powiem, myśli z długiego filmu i mamy film do sześćdziesięciu sekund.
No to dam Ci przykład. Jeśli jesteś tłustym leniem, który wstaje o godzinie dziesiątej, bo nie ma energii wstać.
Ale to nie wszystko, jeśli chodzi o możliwości programu Filmora przy tworzeniu pionowych, krótkich materiałów wideo. Mamy tutaj rewelacyjną funkcję A I Text to Video. W przyborniku ona nazywa się właśnie zamiana tekstu na wideo. Wystarczy napisać, o czym chcemy, aby sztuczna inteligencja stworzyła nam krótki film. Ja napisałem na przykład wady i zalety picia zielonej herbaty. Wybieramy język, wybieramy lektora i klikamy zamiana tekstu na wideo.
Zielona herbata jest nie tylko pysznym napojem, ale także ma wiele korzyści dla naszego zdrowia.
I po chwili mamy gotowy film o zielonej herbacie,
Oto pięć zalet i pięć wad picia zielonej herbaty. Zalety. jeden.
gdzie to wszystko zostało stworzone na automacie.
Bogactwo antyoksydantów.
Zobacz, są tutaj dodane napisy w języku polskim, są przejścia dość szybkie, wszystko pobrane właśnie ze stokowych banków, e, filmów.
Zielona herbata zawiera duże ilości polifenoli, które pomagają w walce z wolnymi rodnikami i chronią nasze komórki przed uszkodzeniami. dwa.
Poprawa metabolizmu. Picie zielonej herbaty może przyspieszyć nasz metabolizm, co może pomóc w utracie wagi.
Wszystko zaledwie jednym kliknięciem myszy.
Trzy. Skuteczność antyrakowa. Badania
I czas na jedną z moich ulubionych funkcji w programie Filmora. Jest to opcja wykrywanie ciszy. Ja nagrywam dużo filmów na YouTube, gdzie często robię pauzy, te przerwy są kilku, a nawet kilkunastosekundowe i obróbka tego typu materiału wideo jest na, była naprawdę bardzo czasochłonna, a Filmora pozwala właśnie na wycięcie wszystkich e, tych miejsc, gdzie jest cisza, e, na przykład powyżej jednej sekundy, jednym kliknięciem. Zobacz, ustawiamy minimalny czas trwania, ja ustawiłem sobie na jedną sekundę, klikamy analizuj i w mgnieniu oka Filmora analizuje mój film i znajduje wszystkie momenty ciszy powyżej jednej sekundy. Teraz wystarczy, że kliknę eksportuj na oś, na oś czasu i już mam gotowy film bez tych właśnie momentów ciszy, które mogę sobie wyeksportować kolejnym kliknięciem myszy. Klikamy eksport i gotowe. Kolejna niesamowita funkcja oparta o A I to Auto Reframe. Funkcja ta pozwala na zmianę formatu Twojego wideo, na przykład z poziomego na pionowy. Zobacz, A I znajduje właściwy kontekst, e, czyli w tym wypadku właśnie narciarza, podąża za nim i zmienia format z, z poziomego na pionowy. Do tej funkcji również możemy wejść z poziomu przybornika i funkcja ta nazywa się automatyczne przeformułowanie. Klikamy w tę opcję, wybieramy film, na przykład poziomy i wybieramy format, na który chcemy przeformułować, na przykład właśnie pionowy. I jak widzimy, Filmora tworzy nam właśnie pionowe materiały z naszych poziomych wideo. Kolejna z funkcji opartych o A I to ulepszanie filmów właśnie przy pomocy sztucznej inteligencji. Przyda się to w momencie, kiedy mamy do dyspozycji kiepskiej jakości, kiepskiej rozdzielczości filmy. I teraz w edycji tego filmu należy wejść tutaj w zakładkę Film, Narzędzia sztucznej inteligencji i na dole mamy właśnie opcję ulepszanie wideo za pomocą A I. Klikamy generuj i to automatycznie poprawi jakość naszego wideo. A teraz pokażę Ci, jaki jest efekt finalny poprawy obrazu przez sztuczną inteligencję w moim filmie. Celowo tutaj załadowałem film, który pobrałem z Messengera. Około minutowy film, który zajmuje trochę ponad cztery mega, czyli niewiele, jest to kiepskiej jakości film. I tutaj, jak widzisz, został właśnie ulepszony przez sztuczną inteligencję. I tutaj właśnie mamy porównanie tych dwóch filmów. Bardzo dobrze widać te porównanie, zwłaszcza tutaj właśnie na fasadzie tego budynku, gdzie tutaj mamy te okna niewyraźne, a tutaj wszystko jest zrobione dużo, dużo lepsza jakość, tak? Widać też to po mojej twarzy, tu mam gdzieś usta rozmazane, tu już jest wszystko dokładnie, tak? Zobacz, e, oczywiście to polepszanie nie wpłynęło na płynność tego wideo.
Dzień dobry, ja nazywam się Dariusz Pichalski, jestem autorem. Dzień dobry, ja nazywam się Dariusz Pichalski, jestem autorem największego w
Tak więc jednym kliknięciem w programie Filmora możemy właśnie poprawić jakość wideo. Podobnie jak obraz, również dźwięk możemy poprawić dzięki sztucznej inteligencji. Mamy tutaj właśnie w opcji audio opcję poprawa głosu sztuczną inteligencją. Jest także tutaj kilka innych ciekawych funkcji, takich jak chociażby właśnie usuwanie wiatru, czy korekta, czy też usuwanie echa takiego pogłosu.
a także szumu. A teraz pokażę Ci efekt finalny poprawy dźwięku przez sztuczną inteligencję. Załadowałem tu dla przykładu film, który nagrałem bez mikrofonu, na dworzu, w tle słuchać, słychać gdzieś wiatr, ptaki. Sam posłuchaj, jak on jest niewyraźny, nieczysty.
Dzień dobry, ja nazywam się Dariusz Pichalski, jestem autorem największego w Polsce kanału
I teraz właśnie będąc, będąc w ustawieniach audio, wystarczy tutaj kliknąć poprawa głosu sztuczną inteligencją. Ja zostaję tutaj w tych opcjach domyślnych i sam posłuchaj.
dotyczącego tworzenia stron i sklepów internetowych na WordPress oraz
Widzisz, słyszysz, dźwięk jest dużo czystszy, nie ma w tle ptaków, nie ma tego szumu, nie ma pogłosu wiatru, więc jednym kliknięciem możemy mieć naprawdę studyjny efekt dźwięku. Dla tych, którzy chcą wstawiać w swoich filmach różne efekty dźwiękowe, mamy właśnie taką funkcję audio i tu właśnie mamy A I Sound Effect. Wystarczy opisać, jaki dźwięk chcemy utworzyć przy pomocy sztucznej inteligencji. Ja napiszę na przykład wybuch fajerwerek. Klikamy generuj i po chwili mamy dokładnie trzy takie efekty dźwiękowe. Zobaczmy pierwszy z nich. I możemy taki efekt właśnie dodać do naszego projektu. Kolejną bardzo ciekawą funkcją opartą o sztuczną inteligencję w programie Filmora jest tworzenie podkładu muzycznego pod Twoje filmy. Zobacz, jak to wyszło w przypadku mojego filmu, gdzie opowiadam właśnie idąc w lesie na dany temat.
Hey, uh, if you're a freelancer, you want to grow your
Więc mamy tutaj właśnie w tle delikatną muzyczkę. Program właśnie Filmora sczytuje, o czym jest mniej więcej film i dostosowuje właśnie podkład muzyczny pod nasz film. Aby skorzystać z tej funkcji, wystarczy tu właśnie z przybornika wybrać opcję inteligentne generowanie B G M, czyli Background Music, wybrać ścieżkę wideo, a następnie kliknąć tutaj właśnie opcję rozpocznij i program Filmora przeanalizuje nasz film i dostosuje właśnie podkład muzyczny pod tematykę, pod to, co na tym wideo się znajduje, właśnie ścieżkę muzyczną. W moim przypadku właśnie, gdzie mamy las, gdzie idę mówiąc na dany temat, mamy spokojną muzykę. Kolejną funkcją opartą o A I jest wycinanie tła z filmu, zachowując tylko postać. Zobacz, jak to wyszło w moim przypadku.
this video is for you. And this video
Aby zrobić ten efekt, wystarczy w przyborniku wybrać opcję wycięcie portretu sztuczną inteligencją, wybrać film, ładujemy i po chwili mamy właśnie wycięty portret. Tych narzędzi opartych o A I tu jest naprawdę sporo, najłatwiej dostać się właśnie do nich klikając tutaj opcję przybornik. Omówiłem te, z których właśnie ja korzystam, aczkolwiek są tu ciekawe opcje bardziej zaawansowane. Na przykład jeśli tworzycie swoje materiały wideo przy użyciu kilku, e, kamer, no to możecie właśnie w łatwy sposób tutaj edytować. Mamy też narzędzie właśnie do usuwania chociażby różnych obiektów z naszych wideo, więc jeśli chcesz coś usunąć, tak jak tutaj właśnie widzisz, na przykład auto, to, e, możesz dany obiekt usunąć bardzo, bardzo szybko. Gdy nasz projekt wideo już jest gotowy, w opcjach w prawym górnym rogu eksportuj, zobacz, mogę zapisać ten film nie tylko na swoim urządzeniu, ale mogę także bezpośrednio wrzucić ten film E, albo na TikToka, jeśli jest to pionowy film, albo bezpośrednio od razu na mój YouTube. E, tutaj mogę właśnie od razu nadać tytuł mojemu filmowi, a także opis, dodać kategorię, a także tagi. W tym miejscu mogę też utworzyć dzięki sztucznej inteligencji miniaturę do mojego filmu. Zobacz, jakie to jest proste. Wystarczy, że wybiorę któryś z tych kadrów z mojego filmu, klikam edycja. Też tutaj jest bardzo fajna opcja A I opis, który może nam właśnie stworzyć, tak? Wpiszmy na przykład, o czym jest nasz film. W moim przypadku jest to właśnie ten film, który oglądasz, czyli edycja filmów dzięki Filmora A I. Klikamy generuj i zobacz, mam gotowe propozycje wygenerowane przez A I na tytuł mojego filmu. W opisie tego filmu oczywiście zostawiamy link do Filmory i te wszystkie funkcje właśnie, które pokazałem, są właśnie dostępne w najnowszej wersji Filmora czternaście. Mamy też zakładkę cennik, wszystkie feature'y, wszystkie właśnie opcje tutaj właśnie w zakładce Features. Jeśli chcesz przetestować przed zakupem Filmorę, to właśnie możesz skorzystać z tej opcji Get Started for Free. Daj łapkę w górę, czy materiał podobał się. Jeśli tak, będę nagrywał więcej właśnie materiałów dotyczących różnych narzędzi opartych o sztuczną inteligencję do tworzenia między innymi właśnie kontentu. Do następnego wideo, trzymaj się, cześć!